Zaskórniki to małe czarne kropki pojawiające się w okolicy nosa. Zwykle pojawiają się u osób, które mają skórę tłustą. Niestety, ale prezentują się bardzo brzydko i ciężko zakryć je nawet makijażem. Ich pojedyncze usuwanie jest dość bolesne i czasochłonne. Jednak wielu osobom zależy, by się ich pozbyć, ponieważ są one mocno widoczne. Taka cera wygląda niezdrowo, a nawet prezentuje się na brudną. Jak sobie pomóc? Często usuwa się je u osoby, która oczyści Twoją twarz. Jeżeli jednak nie chcesz wydawać pieniędzy na taką pielęgnację, możesz pomóc sobie samodzielnie w domowym zaciszu. Pozwól, że przedstawię Ci wspaniały środek, który usunie je wszystkie. Potrzebujesz jedynie dwóch składników, 3 krople miodu, 1/2 cytryny. Nałóż 3 krople miodu na połówkę cytryny. Masuj zainfekowany obszar ciała przez około 5 minut. Po tym zabiegu umyj twarz chłodną wodą. Powtarzaj kurację 2 razy w tygodniu, aż pozbędziesz się zaskórników. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego akurat te dwa składniki mogłyby Ci pomóc. Śpieszę z odpowiedzią. Otóż cytryna perfekcyjnie usuwa martwe komórki naskórka i stymuluje wzrost nowej skóry. To ona odblokuje pory, oczyści skórę i usunie zaskórniki. Natomiast miód działa jak antybiotyk. Usunie nagromadzony brud na skórze i zamknie pory. Co więcej, miód działa przeciwbakteryjnie, przeciwutleniająco i antyseptycznie. Ten przepis pomógł już niejednej mojej znajomej. Dostałam go od koleżanki, której mąż pracuje w aptece. Dzięki temu i ja pozbyłam się tego zawstydzającego problemu. Polecam i tobie.